Witam serdecznie. Z tej strony Chimek, z kanału Gazetki i Promocje. Witam w okolicznościach rozpoczynającego się weekendu i jestem przekonany, że spora część widzów ma całkiem ciekawe plany na te dni. Tym bardziej, że pogoda sprzyja wypadom na świeżym powietrzu i innym aktywnościom pod gołym niebem. Zanim jednak wybierzecie się Państwo do lasu czy nad jezioro, ja zapraszam dzisiaj na przejrzenie najnowszej oferty Biedronki, która właśnie dzisiaj przedstawiła swoje plany promocyjne na najbliższy tydzień. Zapraszam więc do lektury i mam nadzieję, że ta oferta trafi w Państwa gusta. A przyszłotygodniowe zakupy w Biedronce będziecie Państwo mogli uznać za udane. Teraz zaś życzę miłego oglądania i wspaniale spędzonego weekendu. Miłego dnia i do usłyszenia.
Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni, serce grzeje. W kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergot. Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni, serce grzeje. W kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergot. Z tobą chcę, byś była blisko, deszczem mokrą rozkwitaj miłość. Z uśmiechem na twarzy czysty letni deszcz, my w ciszy. La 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 la, deszczu smak, lato płynie w rytmie tak. Kap, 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 usta twych, miłość rośnie z deszczu tych.